Dobra. Trzeba skoczyć po patyk.
Mamy kamyki, bo w ogóle kamyki...
Ale to ładnie zaczyna wyglądać. Na trzecie piętro jest drabina przy ławce.
O matko.
No majster, no co no. Pięknie, teraliny. Oj. Ale masz ranę na nodze lewej.
No bo se złamałem.
Dobra, tylko kłody potrzebne tutaj. Na
Ma ktoś ostrze? Węża zabiłem gołymi rękami.
ostrze? Nie, ale mogę wytworzyć. Dwóch kamieni.
Ostrze tworzę z dwóch kamieni. A ja wziąłem jeden.
Oż ty.
O kurwa, po ostrze. Kurwa mnie nawet.
No dobra, zostałem to truchło węża tutaj.
Zapraszam, zapraszam na górę. Tutaj na balkonik może pan dać te patyki? Chyba że tam trzeba... Nie, tutaj może. Na tę ramę właśnie, właśnie tu, no, no, no. I jeszcze będzie tu jeden potrzebny. Oj, kolega nam się wyłożył.
Puści ten 4.
A co ty robisz jakiś speedrun w zdobywaniu trucizny? Kurwa, jakby za to były achievementy, to ile byś miał achievementów?
Etox. Jak to wygląda?
No bo ile ty byś miał? Jakbyś nosił takie małe dziecko na sankach zima. To bez dziecka.
Kładź te patyki do sań.
I bez zimy.
Gdzie ty jesteś?
O. Dupie. Szukałem jeszcze kilku.
A.
Ale nic tu nie ma.
No i trzeba te kłody zdobyć tutaj. Bo tu jest w miarę bezpiecznie.
Pamiętaj, że tu też jest tego. Blisko baza kanibali.
Nie tak blisko.
No to jest plus naszej bazy.
Jeśli nie masz patyków, to tam do góry jest milion.
Ja najbardziej kocham to, jak mamy mrowisko po drodze do drzew, w które za każdym razem wchodzę.
No. One są najlepsze.
Tylko ja w nie chodzę?
Ty też w nie wchodzisz.
Nie, nie wchodzę w nie. O, kamyczek. Słodko. O, kolejny kamyczek. O, kolejny kamyczek. Co tu się dzieje? Czemu na to wskoczyć nie mogę? O. Skakanie w tej grze jest... Nie powiem jakie.
No.
Nie mów.
No nie zamierzam. Kolejne tutaj długie kije.
Gdzie najbardziej?
Dobra.
Gdzie najbardziej potrzebujemy długich kijów?
Jak masz przez tego.
Wrzuć te kijaki i wracam z tymi saniami.
Dwa. Nie no, to jest jeden kij. A dobra, dwa.
Sanie jedna kopa rzecz. Nie wiem, jakim cudem one się ze mną mieszczą na tej kłodzie.
Jakby działało w tej grze coś takiego, że tego.
Coś takiego, że tego. <laughs>
Kurwa, coś takiego, że jak przechodzisz przez powiedzmy ten wąwóz, jak Hakuna Matata.
O, jest dach nad ogniskiem.
Okay. Że jak przechodzisz nad tą belką przewróconą, to że musisz wtedy, powiedzmy, równowaga, o, równowaga. By było przejebane. Jezus, ile kamieni.
Ciesz się.
I skąd tu mam pijawkę i będąc na kamieniu?
Z deszczu.
Tak, a co, pijawki są z nieba?
Według tej gry tak.
Kurwa, nie wiedziałem.
<laughs>
Kurwa, no to stworzymy własną grę, gdzie u nas Skibidi Toilet jest dobry, a kameraman jest źli.
Podziękuję.
Nie musi dziękować.
No nie mam za co. Trzeba dużo lian.
Głupie mrowisko. Dobra, wracam.
Boże. Znowu?
No bo byłem w górce i schodząc wlazłem w mrowisko inne.
Ech. Może da się je jakoś wykurzyć. Podpalmy je!
<laughs> Ty, nie, czemu miałeś to samo w głowie, halo?
O kurwa, czemu siekierką?
Elko siemanderko.
LL wina.
Guys, mam nieznany owoc,
Co z tymi linami?
który daje z linami mam 6.
No to dawaj je tu do góry na konstrukcję. Tutaj. I tam. Tutaj jeszcze z drugiej strony tam w rogu chyba? Nie. Dobra, no to jeszcze tam.
Nie. No kurwa. Ale zjebanie to postawiłeś.
No, zjebanie to Tiger postawił. Tu są jeszcze.
Pierdolę.
Jedyne, co ci postawiłem, to tylko pałę.
<laughs> Ale spadł.
No i aktualnie pozbyłem się swoich kamieni.
No, mówi się trudno.
Mogłem ci dać. Ja mam jeszcze cokolwiek, mam jeszcze jedną linkę. Resztę sobie idziesz.
Hmm?
O, ostatnia lina ci została, geniuszu.
No, poszedłem po nią. Trzeba to przejście wykończyć tam.
God, I could use a drink. I need to rest.
Dobra, jak to zrobimy, to będziemy mieli tu duże miejsce, żeby mieć łóżka itp. A ja bym proponował wyprawę, co wy na to?
Umieramy.
Co?
Umieramy na więcej niż 100%.
Nie narzekaj.
A czemu tej ściany w ogóle nie da się zrobić?
No mówię, no te liany jakoś trzeba tam położyć chyba, albo kije czy coś. Rozebrałem ją. Jeszcze raz ją postawię.
Jezus Maria, ile ty masz HP? Kurwielu.
Ja?
Nie ty.
Jak nie on?
God, I'm thirsty. I need to rest.
Zjedescyk.
Burza się zbliża.
No.
Guys! Masz drzewko.
Czekaj, bo śpię.
Tak by się przydało. Tak. Ja pójdę się na chwilę kimnąć do łóżka, bo nie chcę stracić psychy. I HP tyle.
Pokażę drzewo. No, zaraz będzie urośnięte.
Wiem.
Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak tego, jak deszczówka.
No, mówiłem to.
Nie, ty powiedziałeś, żeby zbierać deszczówkę, mi chodzi o taką dosłownie deszczówkę, że kałuża.
A.
Thirsty.
Ej guys, mam projekt jak wieczny ogień.
No ale może zostać wybudowany tylko w wiosce Wachara, pisze. O matko boska.
Ja to tak bardzo chciałeś, widzisz? Co tu konstruuję dla ciebie?
Aha. Wiązarka, winda, sanie. Super. A dajcie nam coś pożytecznego.
Ten kamień, kuźwa, mnie tu irytuje.
No nie gadaj. Ziom, my mamy coś takiego jak brud. Efekty. Zwiększa szansę na zainfekowanie rany. Jedzenie brudnymi rękami.
Zemdlałem. Dobra, więc
Nie mogę pozwolić, aby wasza psycha była zbyt wysoka.
czas na wyprawę.
Ale ja jeszcze nie umarłem.
No jak to?
O matko.
Idziemy w podróż. Ruszajmy.
A, pewnie. Ale ty serio masz tą pamięć fotograficzną, tak?
No tak.
Tylko nie weźmy w mrowisko.
O, długie kije. No, Tiger to do ciebie.
No to jaki był sens iść, jakbyśmy mieli nie adaptować?
Cicho, cicho. Nieprzyjaciel tu, tam jest.
No tak, no.
A czy mi się nie zdawało, że słyszałem czyjś śpiew tutaj?
I tu jest jaskinia.
Kilku nieprzyjaciół, którzy do nas idą.
Jest tu jaskinia.
Są tu kanibale.
Ła! Gnoju ty! Prawie umarłem.
Mamy może ostrza?
Być może z nich jest pancerz, jak masz ostrze.
Nie. Nick jest mięso. Zrób jeszcze tego drugiego.
No i mam ranę.
Czekaj. Mięso, pióra i tyle.
No to mi zdrowie strasznie opadło po nich.
No mi też.
I tak.
A w jaskini będą ci?
Nie wiem. Nie wchódź jeszcze do jaskini.
Okej.
Nie no, najlepiej to on by sam wszedł.
Okej.
Mam kości!
My wiemy, jaki on jest.
I psycha mi spadła. Dobra.
O, żyła żelaza.
<gasps> My już wiemy, do czego potrzebowaliśmy kilo.
No odsuńcie się.
A on ma kilo?
No ja mam.
No. Nie mam liamy.
Ja myślałem, że to siekiery rąbiesz i... Kurwa, no to skorpion mnie ujebał.
Skorpion?
Mam rudę żelaza.
No, skorpion mnie ujebał.
Dom?
Mam rudę żelaza.
Pokażę sobie kraftuję właśnie.
Retox, idziemy do tego budynku?
Jakiego budynku?
W budynku.
Co to jest?
Jak się było kilof jeszcze raz powiedz? A, najpierw ostrza.
Ostrzelina i patyk. Kokos. I sprzęt. Tu była jakaś winda.
O, dobra! O nie, dobra. Myślałem, że to jest to, czego tam na mapie widzieli.
Dobra. Nie mogę go przetworzyć.
Tam na dole to jest jakaś budowla już.
No. Da, wróćmy może do domu na chwilę, by to odłożyć wszystko. Nie chciałbym umrzeć z kościami i żelazem. A moja psycha szaleje jak nie wiem.
Żelazo, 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 żelazo. Biorę kokosika naszego zielonego.
Mhm.
No ja badyle wezmę.
A możemy teraz rzeczy robić.
Guys.
Co?
No, spaliło nam się żarcie, bo ktoś chciał spać. I narzekał.
On.
Ale wy zjebani kurwa jesteście. Jak gadacie idziemy teraz spać, no to nie idziemy spać za 3 minuty.
Dobra, na wyprawę.
Musimy znaleźć jakąś wodę, cokolwiek. Rzekę.
Mhm. Widzisz to? Z tego dropią suche liście.
O.
Dobra. To są trujące.
Nie. Mnie nie trują.
A te rudy się regenerują? Chyba nie.
Tak.
Use a drink.
Tak, ale nie idziemy teraz po nie.
Tak, zregenerowało się, bo je wykopałem.
A.
Nie tylko ty.
Aktualnie nie mam energii już.
Nie fajnie. Co to jest za drzewko? Ono jest jakieś takie dziwne. O, zniknęło. Ty, masz na sobie pijawkę, wziąłem ci ją. I drugą.
Bananowe.
Bananowe pijawki? Nie wiem, czy takie są.
<laughs> Bananowe drzewo.
Czekam na was.
Dałem. Chwila, nie bądź, nie daj mi chwilę spokoju.
Nie ma.
Tu jest jakaś ścieżka. Uważajcie na pułapki.
Ogólnie miąższ z tego, miąższ z kokosa da się zjeść i on ci daje 5 węglowodanów i tłuszcza 10. Nie, to są trujące akurat.
Ja znalazłem coś.
Mam gorączkę.
To jest...
Zabijcie pancernika.
Kisiu!
On żyje. On nadal żyje. Jakim chujem?
Kopiewałem.
Mięso. I dostałem jeszcze chyba coś.
Nieskończone mięso. <laughs>
Dobra,
Nie, tak naprawdę przyszedł to drugi.
gdzie ta budowla twoja? Co?
Wzdłuż tej ścieżki.
Psycha mi siada.
Dobra. Faktycznie jest tu coś.
Coś tu łazi. Opa.
Dzik.
Dzikus.
Kurde, przestraszył się. A, w ogóle. Gdzie to?
Ślimak. Dobra, chodźmy w stronę tam. Uwaga, mrówki.
God damn it!
Nie mam psychy. Do chodzenia nawet.
To coś tu zrobił.
No nie mam psychy, bo albo ty umarłeś, albo coś.
Te ma ktoś z was ostrze?
Ja.
Gdzie wy w ogóle poszliście?
O Boże. Ała! Puma!
Chodź tu, no.
Fuck off me!
Pomocy!
A dobra, ostrze się tworzy z dwóch kamieni.
O co mam ci pomóc?
No, goni mnie!
Ugh.
O!
Ja tutaj szukałem twojego trupa.
Disgusting. Ugh.